Na smyczy trzymam filozofów Europy, podparłam armią purpurowe biodra stropy. Mam psy, sokoły, konie, kocham łów szalenie, a wokół same zające i jelenie. Pałace stawia, głowę ścinam, kiedy mi przyjdzie na to chęć. Mam biografów, portrecistów i jeszcze jedno pragnę mieć. Stój, Katarzyno, koronę carów, sen taki jak ten może ci z głowy zdjąć. Kobietą jestem ponad miarę swoich czasów, nie bawią mnie umizgi bladych lowelasów, ich miękkich palców dotyk budzi obrzydzenie, już wolę łowić zające i jelenie. Ze wstydu potem ten i ów rzekł o mnie niewyżyta niemra i pod batogiem nago biegł po śniegu dookoła Kremla. Stój, Katarzyno, koronę carów, sen taki jak ten może ci z głowy zdjąć. Kochanka trzeba mi takiego jak imperium, który będzie mnie brał tak, jak ja daję, całą pełnią, który i władcy, i poddańca był wcieleniem i mi zastąpił zające i jelenie, który by rozumiał tak jak ja ten głupi dwór rozlanych ról i pośród pochylonych głów dawał mi rozkosz albo ból. Stój, Katarzyno, koronę carów, sen taki jak ten może ci z głowy zdjąć. Gdyby się kiedyś kochanek taki znalazł, wiem, sama wiem, kazałabym go ściąć.